No świetnie, własna matka mnie z domu wywaliła.
A co tu taka panienka sama na ulicy siedzi o 1 w nocy?
Matka mnie z domu wywaliła.
Zabiorę cię do mojego domu.
No oki.
W domu?
JPD Alehata.
Dzięki, a teraz chodź. Pokażę ci twój pokój.
Oki. O mój Boże, zawsze taki chciałam.
Cieszę, że ci się podoba. To ja zmykam. I jak coś, to mój pokój masz po prawej stronie.
Poglądam może TikToczka.
Pogo Tiki Tachka.
Chyba pójdę się wykąpać.
Polka pay you.
Przebiorę się i pójdę do tego chłopaka. Dobra, idę. Cześć tak w ogóle, to jak masz na imię, jeśli mogę zapytać?
Jestem Kai i mam 19 lat.
Ja jestem Wiczka i mam 18 lat. Muszę ci coś powiedzieć, bo ty mi się spodobałeś.
Ty mi też to chcesz zostać moją
Hej kochanie, a kto to?
Jak mogłeś? Nie wchodzi do mnie do pokoju przez 3 dni, nienawidzę cię.
Poczekaj.
Nie, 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 teraz to se spieralaj. Jak on mógł? Chyba wyjdę se do parku, ale najpierw się przebiorę. Dobra, wiem, w co się ubiorę. Dobra, idę. O, jak tu fajnie.
Hejka, mogę się dosiąść?
Tak jasnie.
Part 2 jutro albo pojutrze.